Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Oglądacie właśnie piąty odcinek naszej serii Zagrajmy w Emergency cztery. Dzisiaj będziemy grać w misję o nazwie Zawalony Most i zaczynamy.
Frachtowiec uderzył w przęsło mostu i spowodował jego zawalenie. Do rzeki wpadło kilka pojazdów. Na miejscu zdarzenia doszło również do kilku kolizji. Wyciągnij wszystkie pojazdy z rzeki. Uratuj i opatrz wszystkich rannych, a następnie zabierz ich z miejsca zdarzenia. Ponieważ po drugiej stronie rzeki nie ma załóg ratownictwa medycznego, należy skonstruować most pontonowy. Zachowaj ostrożność. Konstrukcja mostu jest naruszona. Może runąć w każdej chwili.
Okej, najpierw na pewno wysyłamy most, żeby się jak najszybciej dostać do tych poszkodowanych po drugiej stronie.
Tak.
Później idzie łódź, znaczy samochód z łodzią ratunkową.
Tak.
Jeszcze tak z trzech nurków też się przyda.
Tak.
Jeden wóz techniczny rozstawimy tutaj gdzieś na moście.
Przybył pojazd.
I drugi wóz techniczny ze strażakami gdzieś tutaj.
Przybył pojazd!
I tak na pewno będzie potrzebne trochę ambulansów, więc możemy już ich z dziesięć przysłać i postawimy je gdzieś tutaj.
Przybył pojazd!
Tak.
Tutaj jak widzimy mamy trzech poszkodowanych, tutaj dwóch i tu jest jeden.
Przybył pojazd.
W wodzie mamy dwóch i tutaj auta są, aha, musimy jeszcze wezwać dźwig.
Przybył pojazd.
Postawimy go tu.
Przybył pojazd. Tak.
Tak?
Most rozkładamy od razu.
Zgodnie z rozkazem.
Samą łódkę.
Zgodnie z rozkazem.
Przybył pojazd.
Słucham. Słucham. W drodze. Jestem w drodze.
Ten wóz na razie jest nam potrzebny tylko do tego, żebyśmy mieli czym ratować tych ludzi, znaczy mieli strażaków do łódki.
Tak? Rozumiano. Słucham. Zadanie przyjęte.
Tak?
Najpierw ich wysadzimy,
Pracuję nad tym.
a potem od razu popłyniemy po tych.
Tak jest.
Tak? Nie ma problemu. Zadanie przyjęte.
Słucham. Tak. W drodze.
Dobrze. W wodzie nie ma już zagrożonych osób.
Słucham. W drodze.
O co chodzi? Załatwione. Pracuję nad tym. Nie ma problemu. W drodze.
Musimy to niestety tutaj
Zadanie przyjęte. O co chodzi?
Okej.
Jasne. Pracuję nad tym. Jestem w drodze. Dobrze. Zadanie przyjęte.
Widzisz te pęknięcia na drodze? Wyglądają na głębokie. Pospieszmy się.
Zadanie przyjęte. O co chodzi? W drodze. W drodze.
Dobra, już mamy z tej barki uratowanych ludzi.
O co chodzi? Jestem w drodze.
E, ten, ten miał być tutaj. Dobra, teraz uratujemy tych, wyciągniemy ich z pojazdów.
Słucham. Załatwione.
Bierzemy dwoma strażakami, wystarczy na razie nożyce.
Słucham. Tak? Jestem w drodze.
Aha, i tych nurków jeszcze.
Słucham. Zrozumiano.
<clears throat> Jeden nurek tutaj i drugi gdzieś tutaj.
Zajmuję się tym.
Okej.
Słucham.
Strażacy niech rozcinają te pojazdy.
Tak jest.
Od razu możemy tutaj z tej karetki przysłać.
Słucham. Jestem w drodze.
Słucham. Słucham. W drodze.
Jestem w drodze.
Co to było? Chyba zaraz zawali się kolejny most.
O co chodzi? Jestem w drodze. Tak? Załatwione.
Okej. No, także już tutaj mamy.
Zadanie przyjęte.
Tak? Załatwione.
Aha, ci niech od razu tutaj przyjdą, bo będziemy wyciągać tym
W drodze.
O co chodzi?
dźwigiem auta z wody. No tutaj już mamy jedno do wyciągnięcia.
Jestem w drodze.
Tak? Pracuję nad tym.
Most już jest ukończony mniej więcej połowie, więc jeszcze trochę będziemy mogli do nich się dostać tam po drugiej stronie.
Słucham.
Tutaj od razu dwie karetki wyślemy.
Jestem w drodze.
Tak?
Eee.
Jestem w drodze. Tak.
Tak?
Tutaj ma lekarz go zbadać najpierw.
Naprzód.
W drodze. Tak?
Tutaj są potrzebne pięć karetek aż.
Jestem w drodze. O co chodzi? W drodze. O co chodzi?
Jestem w drodze.
Słucham.
Nie ma problemu.
Tak? Jestem w drodze. Jestem w drodze. Tak? Zrozumiano. Jestem w drodze. O co chodzi? Zrozumiano.
W drodze. Słucham. Zrozumiano. Słucham.
Jestem w drodze.
Okej, tu już mamy tu jedno auto.
Słucham. Tak?
Idziemy je rozciąć strażakiem.
Zrozumiano. Jestem w drodze.
I od razu lekarze przygotujemy.
O co chodzi?
Jestem w drodze.
Drugie auto też już się powoli wyciąga.
Zadanie przyjęte. Tak?
O co chodzi? Pracuję nad tym. W drodze.
Udało ci się wyciągnąć wszystkie auta z wody. Znakomicie.
Słucham. Załatwione.
Dobra, na razie strażacy mogą sobie wsiąść do auta, żeby nie przeszkadzali.
Tak?
Drugie auto położymy.
Potwierdzam.
Może co, zajmijcie się nim.
Pracuję nad tym.
Na pewno trzeba kilka karetek dosłać, bo będzie za mało. Ze cztery jeszcze.
Tak.
O co chodzi? W drodze.
Przybył pojazd.
Tak?
No kładź to auto tu.
Nie ma problemu.
Jasne.
Dobra, dźwig już nie będzie potrzebny na razie.
O co chodzi?
Tak?
Ci strażacy niech sobie tutaj przyjadą, bo będą tu potrzebni. Te karetki w sumie też tutaj.
Słucham. Jestem w drodze. Tak?
Może pozabieramy kilku tych rannych stąd, żeby nie, nie było takiego zamieszania tu.
W drodze! Most tak? zaraz się zawali. Czy wszyscy zostali ewakuowani?
Jestem w drodze.
Tak?
W drodze.
Słucham. Jestem w drodze. Słucham.
Tutaj leży poszkodowany i co?
O co chodzi?
I se leży.
Naprzód!
Mhm. Dobra, na szczęście ma pełne życie, więc...
Słucham.
Gdzie jest jeszcze jeden lekarz?
Słucham. Jestem w drodze.
Nie wiem, gdzieś zniknął.
Jestem w drodze.
Tak?
Tutaj pobiegł.
Słucham. W drodze. Załatwione. Słucham.
Dobra, niech sanitariusze tego zabiorą.
Jestem w drodze. O co chodzi?
Jestem w drodze.
W drodze. O co chodzi? Zadanie przyjęte.
Tego też sobie można wziąć i pojedziemy tyle.
O co chodzi? W drodze.
Słucham. Zadanie przyjęte.
Jestem w drodze.
Ci do bazy. I ci też do bazy. Walić tego lekarza, jakoś sobie da radę. Most jest skończony, jeszcze jedno zostało.
Słucham. Jestem w drodze. Słucham. Jestem w drodze. Jestem w drodze. Tak?
Nie wiem, czy tutaj jeszcze są jakieś auta do... Nie ma już chyba do, żadnych aut do rozwalenia strażakami, więc możemy już do wozu przesłać.
Jestem w drodze. Tak? Załatwione. W drodze. Słucham.
Ostrożnie!
Jestem w drodze.
Konstrukcja mostu stała się niestabilna. W każdej minucie może się zawalić.
No to co oni tu robią? Oni powinni stąd uciekać, a nie stać tam. Dobra, możemy powoli zabierać tych rannych.
O co chodzi? Zgodnie z rozkazem.
W drodze.
Uj. O. Oj, oj. Cztery auta nam wpadły, ale w dwóch nie było ludzi.
Tak?
Dobra.
Tam, gdzie zawalił się most, do wody wpadło wiele samochodów.
Mamy tutaj
Trzeba je
O co chodzi?
nurków, więc od razu ich prześlemy na
wyciągnąć.
Jestem w drodze.
łódkę.
Zadanie przyjęte.
O co chodzi?
Będzie na pewno potrzebny dźwig tutaj gdzieś. Tu już jest zrobiony.
Jestem w drodze.
Okej. Na początku jedziemy z wozem technicznym.
Słucham. W drodze.
O co chodzi?
Później karetki.
W drodze.
O co chodzi? Pracuję nad tym.
Jestem w drodze.
Ten dźwig nie przejedzie?
Tak? Jestem w drodze.
W drodze. O co chodzi?
Przejedzie, no to niech tam jedzie.
Jestem w drodze.
Słucham. Natychmiast.
Tutaj będą potrzebne nożyce.
Zadanie przyjęte.
Tu już mamy jednego rannego, więc od razu do niego lekarza.
O co chodzi? Zrozumiano. Jestem w drodze.
Jasne. O co chodzi?
Łódką bierzemy tych rannych.
Tak jest. O co chodzi? Jestem w drodze.
Ci do bazy. Ci też do bazy.
Słucham. Słucham. Tak jest.
Dobrze. W wodzie nie ma już zagrożonych osób.
Nie da się ich gdzieś tutaj wypakować?
Nurków wywalimy, żeby szukali tych aut.
Słucham, zajmuję się tym. Zrozumiałem.
No tam jest jakiś, dobra, trzeci nie będzie potrzebny.
O co chodzi? Zadanie przyjęte.
Tych po prostu poszkodowanych wysadzimy tu i wezwiemy dwie karetki.
Pracuję nad tym. Tak jest. Słucham.
Tutaj się komuś umarło chyba. Kolejny lekarz.
Przybył Załatwione.
Słucham.
W drodze. Załatwione.
I jeszcze jeden tutaj.
Słucham. Jestem w drodze.
Co, dwóch nie żyje?
Jestem w drodze.
Gdzie wy tam biegniecie? Chodźcie tutaj.
W drodze.
O co chodzi? Jestem w drodze. Jestem w drodze. Załatwione.
O co chodzi? Jestem w drodze.
Tutaj jeszcze dwie karetki jakieś mamy, więc też się przydadzą zapewne za chwilę.
Słucham. W drodze.
Dźwig. Wyciąg te auta z wody.
Jasne. Słucham, w drodze.
Tak? Jestem w drodze.
Dobra, bo ci już chyba raczej
Jestem w drodze. Pracuję nad tym. Słucham.
nie pomogą tej osobie, więc bierzemy ją
Zgodnie z rozkazem.
O co chodzi? W drodze.
tu.
O co chodzi? Jestem w drodze.
Słucham.
Jestem w drodze. Pracuję nad tym.
Tutaj będą potrzebni strażacy.
Tak? Natychmiast.
Na pewno jeden do tych wozów.
Jestem w drodze.
O co chodzi? Potwierdzam.
I lekarze też dwaj.
Natychmiast. Słucham.
Jestem w drodze.
Tutaj mamy dwóch poszkodowanych.
Słucham. Jestem w drodze. Załatwione. Pracuję nad tym.
Gdzie jest drugi?
O co chodzi? W drodze. Jestem w drodze.
Dobra, znalazła go gdzieś tam. Aha, tam leży. Dobra.
Słucham.
Drugie auto wyciągamy.
Jasne.
Jasne.
Tak?
Zadanie przyjęte.
Udało ci się wyciągnąć wszystkie auta z wody.
No całkiem, całkiem sprawnie to idzie.
Znakomicie.
Słucham. Zadanie przyjęte.
Jestem w drodze.
Słucham.
Akurat rozetnie jedno auto i będzie do rozcięcia drugie, więc...
Dobrze.
Słucham. Załatwione.
<clears throat>
Jestem w drodze.
Coś tu jeszcze? Ktoś do zabrania.
Tak?
Tu ci do bazy.
Jestem w drodze.
O co chodzi?
Stąd też możemy już powoli zabierać tych rannych.
Zgodnie z rozkazem. Słucham.
Zadanie przyjęte.
Tak? Jestem w drodze.
Jestem w drodze.
Zadanie przyjęte.
O co chodzi? W drodze.
I za chwilę sobie pojadą do bazy.
Jestem w drodze.
I mamy, będziemy mieli jeszcze sześciu rannych. Tutaj jest dwóch, tutaj jest dwóch. Jeszcze gdzieś jest dwóch. A gdzie? Nie mam, szczerze mówiąc, bladego pojęcia.
Tak?
Dobra, nic, na razie sobie pozabieramy tych jeszcze stąd.
O co chodzi? Pracuję nad tym.
O co chodzi? Jestem w drodze.
Tutaj jest jakiś martwy.
Jestem w drodze.
Ci do bazy.
Słucham. W drodze. Jestem w drodze.
Słucham. Jestem w drodze. Pracuję nad tym.
Tak? W drodze.
Pracuję nad tym.
No i powoli misja się będzie kończyć.
O co chodzi? Jestem w drodze. Zadanie przyjęte.
O co chodzi? W drodze.
A ci co robią?
Słucham. Tak?
Skąd wzięli tego, tego?
Tak?
Znowu nam lekarza jakiegoś brakuje. Niech to pogotowie tam pojedzie.
Słucham. W drodze. W drodze. O co chodzi? Natychmiast.
O co chodzi?
Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Teraz tak, idziemy po tych.
Pracuję nad tym.
O co chodzi? Tak? Jestem w drodze. Jestem w drodze. Tak?
Nie wiem, dobra, niech wsiada i jedzie do bazy.
Jestem w drodze.
Jestem w drodze.
Tak?
Zadanie przyjęte. O co chodzi?
Aha, nie, a, bo dobra, wejść. Niech jedzie.
Tak? Jestem w drodze. Zrozumiano.
I sanitariusze pójdą po tego.
Zadanie przyjęte. Słucham. W drodze.
I to będzie chyba na tyle.
O co chodzi? Zadanie przyjęte.
Możemy sobie przyspieszyć.
Tak? W drodze.
Tak? W drodze.
Chyba nie musimy brać tych rozbitych pojazdów, a jak musimy, to za chwilę prześlemy tutaj kogoś po to.
Tak? Jestem w drodze.
Nie wiem, jakie mamy zadania. Ewakuuj wszystkie ofiary, więc nie musimy chyba żadnych lawet tutaj przy, przywozić. To zwycięstwo.
Działałeś szybko i sprawnie. Po zawaleniu się mostu myślałem, że mogą się pojawić trudności, ale tak się nie stało.
Dziękuję za oglądanie kolejnego odcinka i zapraszam na następny.
Trzymaj tak dalej.